Drodzy słuchacze, doceniam każdą formę przekazu i wsparcia. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz po sobie ślad w postaci lajka oraz komentarza. Napisz, skąd słuchasz i o której godzinie, dla napędzenia algorytmu. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dziękuję wszystkim i zapraszam na seans. Creepypasta. Obcy w Warszawie. Warszawa. Początek lipca. Ciepły, zwyczajny dzień. Ludzie spieszyli się do pracy. Dzieci jadły lody na starówce. Turyści robili selfie na tle Pałacu Kultury. Tramwaje dzwoniły ospale. Samochody ciągnęły się w korkach. Wszystko było takie normalne. Do czasu. Zaczęło się niewinnie. W telewizji pojawiły się dziwne zakłócenia. Co kilkadziesiąt minut obraz falował, a na ekranie pojawiały się niezrozumiałe znaki. Geometryczne kształty przypominające pismo techniczne, trójkąty, okręgi, linie przerywane. Pojawiały się i znikały w ułamku sekundy. Większość ludzi uznała to za zwykłą awarię albo błąd nadawania. Jednak zakłócenia zaczęły się nasilać. W pewnym momencie przerwano program informacyjny. Na kilka sekund ekran zrobił się czarny, po czym ukazał się zniekształcony, elektroniczny głos mówiący coś niezrozumiałego. Naukowcy z Politechniki Warszawskiej próbowali analizować transmisję. Ich urządzenia wskazały, że sygnał pochodził spoza Ziemi. Dokładniej, z układu Zeta Reticuli. Oczywiście nie upubliczniono tego od razu. Informacja przeciekła dopiero później, za późno. 2 dni później zaczęły się dziać rzeczy, których nie dało się zignorować. Niebo nad Warszawą zmieniło kolor. Pojawiła się dziwna, błękitno-fioletowa poświata, a w powietrzu czuć było dziwny zapach, mieszankę ozonu i spalonego plastiku. Nad Wisłą unosiły się świetliste kolumny, a na radarach wojskowych pojawiły się obiekty, które poruszały się w sposób niewytłumaczalny, zawisały w miejscu, znikały i pojawiały się gdzie indziej. Meteorolodzy byli bezradni.
Twierdzili, że te wyładowania atmosferyczne nie są naturalne. Władze uspokajały społeczeństwo, ale ludzie czuli, że coś nadchodzi. Nadszedł dzień zero. Był to poniedziałek, 5 lipca. Rano wszystko wyglądało normalnie. Ktoś szedł po bułki, ktoś inny karmił gołębie. Tramwaje kursowały. Aż do godziny 11:43. Nagle wszystko zamarło. Dosłownie. Samochody zatrzymały się, kierowcy znieruchomieli. Ludzie na ulicach stanęli jak posągi. Ptaki zamarły w locie, ich skrzydła zawisły w powietrzu. Dźwięki umilkły. Żadnego szumu miasta, rozmów, klaksonów. Cisza absolutna, nieludzka. Kamery monitoringu miejskiego, które wciąż rejestrowały, pokazały jedną przerażającą rzecz. W ciągu sekundy wszyscy zniknęli. Nie było żadnego błysku, huku, wybuchu. Po prostu nikogo. Ulice puste, kawiarnie z niedopitymi kawami, autobusy z drzwiami otwartymi, sklepy otwarte, ale bez żywego ducha, żadnych zwierząt, nawet psów czy kotów. Kompletna pustka. Zostałem tylko ja. Nie wiem dlaczego. Nie wiem jak. Obudziłem się w piwnicy akademika przy Żwirki i Wigury. Zasnąłem tam po suto zakrapianej imprezie. Brak zasięgu. Brak internetu. Na zewnątrz cisza. Prawdziwa cisza. Taka, która boli uszy. Chodziłem po mieście przez godziny, próbując znaleźć kogokolwiek. Nic. W pewnym momencie pomyślałem, że śnię. Albo że oszalałem. Ale nie. Wszystko było realne. Zbyt realne. Zostawione telefony, jedzenie na talerzach, nadpalone papierosy w popielniczkach. Ale ludzi zero. Zacząłem słyszeć dźwięki. Dziwne. Niepasujące do niczego, co znałem. Coś jak modulowany szum, świergot cykad zmieszany z trzaskiem telewizora bez sygnału. Dochodziły z Pałacu Kultury. Poszedłem tam. Na dachu budynku zobaczyłem to. Obiekt. Ogromny, kulisty, z połyskującą powierzchnią, która zdawała się nie mieć kształtu. Jakby był zrobiony z płynnego metalu, zawieszony w powietrzu. Nie było w nim nic ziemskiego, żadnych świateł, silników, okien. Po prostu był. Wokół unosiły się dziesiątki mniejszych sfer, które przelatywały nad miastem, wnikając do budynków. Widziałem jedną z nich przechodzącą przez mur jak przez wodę. Wszystko działo się cicho, spokojnie, bez przemocy.
Ale czuć było, że coś obserwuje, coś rozpoznaje, analizuje. Potem pojawiły się oni. Nie mieli postaci, którą da się opisać. Byli wysokimi, smukłymi sylwetkami, jakby zrobionymi ze światła i cienia. Mieli twarze, ale były to tylko kontury, bez oczu, bez ust. Ale czułem, że patrzą. Nie mówiłem, nie ruszałem się. Czułem, jak moje myśli drżą. Oni nie mówili słowami, po prostu byli w moim umyśle. Pokazali mi obrazy, planety, gwiazdy, systemy, Zeta Reticuli. Ich świat, martwy, pusty, spalony promieniowaniem. Przylecieli tu, bo nasza planeta była zgodna, ale nie z ekosystemem, z czymś głębszym, z czymś, co nazywali matrycą świadomości. Zebrali ludzi, wszystkich. Fizycznie, nie wiem. Może przenieśli ich w inny wymiar, może zasymilowali do siebie, ale pokazali mi, że to nie była inwazja w ludzkim rozumieniu. To było oczyszczenie danych. Jakbyśmy byli tylko zapisami, fragmentami czegoś większego. Powiedzieli jedno słowo. Korekta. Zostałem sam przez 9 dni. 9 dni chodziłem po pustej Warszawie. Dzielnice wyglądały tak samo, ale nie było życia. Zegar na wieży Zygmuntowskiej stanął. Cienie nie poruszały się. Czas jakby też się zatrzymał. Wszystko było zawieszone. A potem nagle wszystko wróciło. Ludzie, zwierzęta, samochody, gwar, dźwięki. Jakby ktoś przełączył kanał. Tyle, że coś było nie tak. Ludzie byli tacy sami. Twarze, głosy, zachowania. Ale ich spojrzenia były puste, nienaturalnie zsynchronizowane. Nikt nie pamiętał zniknięcia, nikt nie wiedział o tamtych dniach. W wiadomościach nie wspomniano ani słowa. Wszyscy żyli, jakby nic się nie stało. Tylko ja pamiętałem i wtedy zrozumiałem. To nie byli już ci sami ludzie. Oni zostali zastąpieni lub przekształceni. A może ich świadomości zostały nadpisane nową wersją. Zostałem jedynym oryginałem. Czuję to. Widzę to w ich spojrzeniach, kiedy patrzą na mnie, jakby się upewniali, że nadal jestem. Codziennie słyszę ten dźwięk w tle. Cykadopodobny, metaliczny szmer. Myślałem, że to szum w uszach. Ale dziś, kiedy włączyłem telewizor, program przerwano na sekundę. Na ekranie pojawił się jeden znak. Ten sam, który widziałem wcześniej. A pod nim napis, tym razem po polsku. Ocalałego należy usunąć.
Na ulicach cisza, jakby świat się bał. Miasto mruga światłem, które gasło w snach. Patrzę w oczy ludzi, znam ich każdy cień, ale coś jest puste, to już nie jest sen. Ich głosy brzmią tak samo, lecz w środku nic nie ma tam. Zniknęły ślady duszy, a ja wciąż pamiętam jak. Został tylko jeden ja i echo wśród ruin, gdzie Warszawa tonie w piach pył. Zabrał was ktoś z nieba, zamienił w chłodny rytm. A ja krzyczę w ciszy, by ktoś jeszcze mógł mnie słyszeć. Lecz to tylko wiatr, obcy wiatr. Idę przez plac, gdzie tańczył świt. Dotykam murów, co pamiętają krzyk. Niebo jest niżej, jakby chciało spaść, a w jego oczach widzę, że to koniec nas. Wasze twarze śnią na jawie, uśmiech obcy, zimny blask. Każdy krok odbija echo, które wraca tylko w dal. Został tylko jeden ja i echo wśród ruin, gdzie Warszawa tonie w piach pył. Zabrał was ktoś z nieba, zamienił w chłodny rytm. A ja krzyczę w ciszy, by ktoś jeszcze mógł mnie słyszeć. Lecz to tylko wiatr, obcy wiatr. Może i ja już śnię, może też zniknę wśród nich, lecz póki słyszę swój oddech, póki mam serca rytm, nie dam się im. Emocjonalnie został tylko jeden, co kochał ten świat. I Warszawa śpi pod gwiazdami, niebo już się pali, obcy zgasili czas. A ja stoję sama, z oczu spływa mi świat dawny. Został tylko jeden ja. A. Już tylko ja, już tylko ja. Uuu, uuu. Już tylko ja. Już tylko ja.
I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie.
Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj CreepyPL, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale. Bo strach to dopiero początek. Dobranoc. O ile uda ci się zasnąć.